Siemka widzowie, na pierwszym odcinku na kanale. Jak widzicie, zbudowałem własne gospodarstwo na Szpakowie w FS-ie 22. No, tutaj idziemy, wchodzimy przez bramę. A tak w ogóle tam stoi bizon. Mamy taką zatoczkę, nie wiem, jak to nazwać, i przechodzimy do omawiania gospy. Tutaj mamy Poldka z workownicą, krajzegą i innymi szmelcami. Dalej mamy Ursusa, 28, ło, jaka ładna, i rozsiewacz nawozu. W stodole mamy kultywator, kosiarkę, siewnik Meprozet i zgrabiarkę. Mamy też drugie piętro. Można trzymać tam belki itp. Dalej jest obora, a w niej rozrzutnik. Obok obory leży kopaczka do ziemniaków, a za stodołą mamy przyczepkę i taki fajny dźwig do obornika. Kurde, no co tak się zablokowałem? Wiem, przesunę trochę przyczepkę. A za domkiem mamy taką fajną szopę i zjeżdżalnię, butle z gazem, drewno i tak zwane przyda się. Tutaj mamy krzesełko, które mogliście wcześniej zauważyć. Wezmę trochę to krzesełko, przesunę. I to w sumie tyle. Możecie napisać w komentarzu, jak wam się podobało, oraz zostawić subika i lajka, ale nie zmuszam. Dzięki za oglądanie. Cześć.